Hej, siemano moi drodzy, mam wrażenie, że sto lat po prostu tak nie siedziałam przy tym telefonem i nie, gada-, nie gadałam do Was. I jest to zresztą zgodne z prawdą, bo pomijając jakieś tam pojedyncze denka, to dawno nic konkretnego nie nagrywałam, ale tak miałam w głowie, że no fajnie byłoby coś tam tutaj Wam puścić. I tak chodziłam po tym domu w sumie i tak patrzyłam na różne kosmetyki, o czym tu można byłoby dzisiaj do Was pogadać, ponieważ niestety z moją zmianą pracy mm, mam teraz bardzo dużo produktów, o których za bardzo tak naprawdę nie, nie mogę gadać, powiedzmy, albo po prostu nie ma sensu Wam o tym opowiadać, więc moje portfolio takie y, kosmetyczne bardzo się uszczupliło i po prostu mam mniej rzeczy do przekazania, wydaje mi się, i w związku z tym właśnie te filmiki są po prostu rzadziej i w perspektywie będą rzadziej, chociaż bardzo bym chciała jakoś to znaleźć to jakieś remedium i powiedzmy i przychodzić do Was z jakimiś może trochę innymi treściami tak naprawdę, może nie tylko stricte kosmetycznymi, tylko też jakimiś takimi lifestyle'owymi czy coś. Jak, jak i co z tego wyjdzie, to zobaczymy, ale mm, bądźmy dobrej myśli. Niemniej jednak tak właśnie chodząc, zbierając sobie różne produkty, o których po prostu chciałabym wspomnieć, zebrało mi się tutaj dosłownie osiem produktów, które są każda zupełnie z innej maści, ale pomyślałam, że dobra, powiem, powiem Wam o nich, ponieważ one są na tyle ciekawe, że w, jakby są dobre do tego, żeby o nich jakoś tam wspomnieć, żeby nie przeszło bez echa mimo wszystko i każdy jest czymś takim troszeczkę innym, nie takim bardzo standardowym, wydaje mi się, więc coś takiego sobie dzisiaj zapuścimy. Mam kilka produktów do ciała, do twarzy, jakiś tam nawet make-up też się zdarzył, więc po prostu lećmy z tym. Można na początek produkty twarzowe i najpierw coś takiego stosunkowo średnio dostępnego, wydaje mi się przynajmniej, mianowicie Balea Serum z retinolem. Wydaje mi się, że ogólnie D M jako taki, bo Balea jest właśnie pod patronatem D M-u działa, to gdzieś na internecie powinno być dostępny właśnie to serum, ten produkt jako taki. E, chociaż ja, no u mnie w Łodzi jakby tego D M-u nie ma, jakby tą Baleę zawsze gdzieś tam staram się sobie kupić gdzieś tam na wyjazdach, ale wydaje mi się, że tę konkretną sztukę kupiłam w Niemczech, a widziałam na przykład ją na Węgrzech, czy coś w tym stylu, więc jakby w tych D M-ach gdzieś tam już przez dłuższy czas to jest jakby w takiej stabilnej ofercie, nie nic takiego limitowanego, więc jeśli sobie wpiszecie po prostu Balea serum kolagenowe, to na pewno w internecie znajdziecie jakieś propozycje tego, tego produktu. Zacznijmy od minusów może, bo one też jakieś tutaj są, a potem przejdziemy do jakby kolejnej e, kwestii. Generalnie zauważę to, że tutaj mamy prawdziwy retinol, a nie jakieś pochodne bakuchiole albo jakieś tam inne tego typu składniki, które udają retinol jako taki. E, I to jest moje pierwsze spotkanie z tego typu składnikiem w ogóle, w pełnej krasie, e, po raz pierwszy i jakby widzę, widzę różnicę w tym, jak się zachowuje skóra i jak bardzo to jest ciekawe. Co do tych minusów, to tylko chciałam wspomnieć, że z tym opakowaniem i jakby dopasowaniem jego do, do konsystencji i tak dalej, to trochę tak nie za bardzo, ponieważ od samego początku dosyć ciężko było ten produkt wydobyć i o ile pompka dozuje całkiem nieźle, to jakby produkt w środku jest na tyle gęsty, że potem jest trudno go wydobyć. Jeszcze go tak mam, nie wiem, jedną trzecią być może pozostałą i naprawdę muszę się mocno nagimnastykować jakby tą, tym droperem gdzieś tam po prostu po bokach, po ściankach zbierać ten produkt, żeby ewentualnie być w stanie go wydobyć. I wydaje mi się, że do końca nie będę w stanie go wydobyć, więc jeśli chodzi o opakowanie, tutaj nie ma szału. Mimo że samo szkło i wszystko jest bardzo spoko, jakby sam ten dropper też się nie popsuł, a trochę jednak już czekał na jakieś tam zużycia. To jakby tutaj ta konsystencja do opakowania nie, nie za bardzo jest taka naj, najlepsza, ale da się wydozować powiedzmy odpowiednią ilość produktów, więc to jest do przejścia. Ale jeśli chodzi o samo działanie, bo to nas najbardziej wszystkich interesuje, na samym początku to miałam takie wrażenie, że produkt jest bardzo mocny i generalnie wręcz skóra w jakiś taki sposób troszeczkę szczypała, była taka od razu jakby naruszona w jakiś sposób i to świeżo po nałożeniu. Jakby mi się dawno nic takiego nie zdarzyło w, przy produkcie kosmetycznym i no to była taka nadwrażliwość już taka ym, granicząca z podrażnieniem powiedzmy, więc tak trochę niechętnie po ten produkt w pierwszej chwili sięgałam, ale to była kwestia jakiegoś tam przyzwyczajenia i po jakichś tam dwóch, trzech tygodniach mniej więcej już jest ok. Jakby w tym momencie mnie nic nie piecze i jest wszystko w porządku. Generalnie nie uważam, żeby to był produkt, który, no szczególnie właśnie patrząc na to, że było to moje pierwsze spotkanie z retinolem, to no, nie używałam tego na co dzień, tak w codziennej pielęgnacji, tylko raz na jakiś czas, dosłownie, nie wiem, dwa razy w tygodniu, może maks tak naprawdę. I wydaje mi się, że to właśnie ta częstotliwość tutaj jest też istotna, żeby się nie rzucić od razu, to też oczywiście zależy od stężenia jakby produktu i tak dalej, ale nawet gdyby, jeśli pierwszy raz używacie coś z retinolem, to nie przesadzajcie, zacznijcie od czegoś słabszego, powiedzmy, i właśnie z tą częstotliwością użytkowania też no, warto się temu przyjrzeć, żeby tutaj tak za często tego nie stosować. Jeśli ym, producent zalecał to jakieś stosowanie, ym, że tak powiem, konkretne, jeśli chodzi o częstotliwość, to ja go, ja je olałam i nie zauważyłam, tylko po prostu zaczęłam sobie używać tak z pudełka i tyle. Szczególnie, że to jest wszystko po niemiecku i generalnie nie kumam i jakoś się to nie zagłębiłam. Ale przy tym użytkowaniu raz na dwa tygodnie było git i naprawdę przechodząc do jakiegoś meritum mniej więcej sprawy, bardzo fajne wygładzenie, takie mocno wyczuwalne, skóra była ujednolicona, jeśli chodzi o koloryt, zmiany jakieś moje trądzikowe też się tak wyciszały znacznie, a przede wszystkim, no właśnie, skóra nie była przesuszona i była taka w takiej fajnej, fajnej równowadze. Generalnie też trochę przeszłam teraz bardziej na takie beztłuszczowe formy, mało używam oleju na co dzień. Nawet takiej pielęgnacji nocnej to jakieś tam serum olejowe to raczej jest takie coś, co się nie przytrafia zbyt często. Przynajmniej teraz w tym okresie letnim tak było i tak teraz jest cały czas wrzesień, ale jest cały czas bardzo gorąco, tak raczej nie stosuję. I w takim wydaniu właśnie ten krem, bo to stricte jest takie serum, które się zachowuje jako po prostu taki lekki krem, emulsja, ale bardziej w stronę kremową mimo wszystko, to, to nawilżenie też było wystarczające, jakby ta skóra nie była jakaś taka wysuszona, nie dziwna, tylko to wystarczyło, można było tak nałożyć, było spoko. Na co uczulam też, żeby nie nakładać zbyt blisko okolicy oka, bo tutaj to zdecydowanie nie jest, no, nie jest to wskazane, żeby gdzieś tam do oczu to się dostało. Ale naprawdę chodzi o wygładzenie, o ym, taką jędrność, ujednolicenie kolorytu, komfort, jakby to jak fajnie potem skóra wyglądała w kolejnych dniach, to to jak tak bardzo nie wiadomo było co nałożyć i ogólnie chcę poprawić po prostu kondycję skóry, to to działa i generalnie wydaje mi się, że jakby retinolem jako takim też się powinno trochę bardziej zainteresować. Być, ogólnie tak się mówi, że ten retinol to taki bardziej, wiecie, produkt dla, dla już takich trochę starszych osób, <laughs> mimo wszystko powiedzmy, bardziej takiej prewencji przeciwzmarszczkowej, ale właśnie też przy, przy takich sytuacjach, gdy mamy problemy właśnie trądzikowe, a ten wiek gdzieś tam za nami się ciągnie, a trądzik zostaje również, To, to w takiej formie działa i no muszę przyznać, że cóż, ja też już powoli mm, mam, mam, mam swoje <laughs> lata, powiedzmy, i jakby widzę to, że ta skóra już nie jest do końca taka, jaka była nawet pięć lat temu czy coś, gdzieś tam jakieś takie mimiczne zmarszczki mi się pojawiają i jakby fajnie właśnie zacząć z tym walczyć w jakiś taki mm, bezinwazyjny sposób i właśnie taki retinol w pielęgnacji wydaje mi się dosyć ciekawą opcją, ale tak tylko napomykam o tym dzisiaj, ponieważ to jest jako pierwszy produkt takiego typu, który używam, nawet jeszcze nie w całości i od tam jakichś tam, nie wiem, powiedzmy może dwóch miesięcy, więc tak, generalnie też warto patrzeć na S P F-y, żeby używać na co dzień, szczególnie przy właśnie takiej kuracji retinolem. No i to było chyba tyle, jeśli chodzi o te wspomnienia, ale jakby sama idea używania tego jest fajna, ciekawa i ja na przykład widzę dużo, dużo lepsze efekty przy właśnie serum z retinolem niż, niż przy używaniu przez lata serum z witaminą C. To zdecydowanie dawało mi mniejsze efekty, jeśli chodzi o takie właśnie, no nie wiem, rozświetlenie, no takie mm, powiedzmy z, zrównanie właśnie jakichś takich moich, no właśnie nierówności skóry, ale też y, jakichś przebarwień wynikających, wynikających z jakichś trądzikowych, trądzikowych rzeczy. To działa zdecydowanie bardziej skutecznie i serdecznie polecam. E, idąc dalej, bo gadam sto lat w sumie, a chcę sobie trochę przyspieszyć, bo tych produktów kilka jest, więc postaram się trochę krócej zawijać. Coś, o czym wspominałam, nie wiem, czy pokazywałam tak naprawdę. Biosoma, peeling aktywny, maranta, maranta trzcinowa i rozmaryn. To jest generalnie peeling, który jest na bazie sody. Jakby sama firma Biosoma też jest dosyć ciekawa, akurat ja odkryłam ich na, na Naturalach, to jest taki pierwszy produkt, z którym się spotkałam i naprawdę całkiem nieźle mnie zainteresował. E, ogólnie to tak, e, działa to mniej więcej w ten sposób, że po prostu wysypujemy sobie ten piękny, magiczny proszek, który to wygląda jak soda dosłownie, pachnie właśnie tam intensywnie tym rozmarynem i jakimiś tam, i takimi innymi rzeczami, ale trochę też ma w sobie jakby zapach tego proszku, dosłownie jak proszek do pieczenia, właśnie taką, ym, taką sodką to po prostu daje, e, ale zapach jest taki intensywny, wręcz oczyszczający nozdrza, więc jakby wręcz to tak działa tak, in, tak właśnie jak taki inhalator, więc to jest też taki dodatkowy fajny, fajny plus. Produkt dosyć mocny, bo jednak to jest soda. Podejrzewam, że P H tego to jest po prostu dramatyczne i generalnie bardzo wskazane jest potem używać jakichś kolejnych rzeczy, toników i tak dalej, żeby to zrównywać. No nie zauważyłam, żeby skóra była jakoś tak bardzo naruszona przy tym, ale to też jest produkt takiego typu, który używam raczej rzadko. Na początku używam go trochę częściej, z czasem troszkę mniej mimo wszystko, ale samo działanie i samo takie poczucie oczyszczenia, które dawało, było super. Delikatnie, jakby po samym zmyciu trzeba jakby bardzo dużo uwagi i troski dać w to, żeby odpowiednio produkt zmyć, bo on zostawia taki dziwny film i po prostu potem najlepiej to się zmywa konjakiem, szczerze mówiąc, że już zmyję to jakoś mniej więcej wodą i potem sobie poprawię wszystko konjakiem, żeby na pewno się tych jakichś tam mniejszych drobinek, które mogły się ostać na skórze, pozbyć. I w takiej formie też Wam to polecam, żeby, ale to żeby zwrócić uwagę na samo domywanie, to, to jest jakby najistotniejsze w tym przypadku, ale efekt tego oczyszczenia, jakby taki fizyczny wręcz, yy, naprawdę był bardzo fajny. Produkt trochę zgoła inny, coś pomiędzy właśnie peelingiem enzymatycznym, powiedzmy, a mechanicznym, bo naprawdę było to tak czuć, ponieważ same te drobinki, one też dawały jakiś efekt peelingujący przy nakładaniu.
Jeśli chodzi o samo zastosowanie, to po prostu troszeczkę tego proszku wysypujemy sobie na dłoń, czy jakieś naczynko, czy cokolwiek tam mamy i dajemy bardzo niewielką ilość wody, ale naprawdę bardzo małą, mniejszą niż Wam się wydaje, bo ta soda, ta soda zaczyna od razu mocno musować i właśnie taką pastę nakładamy na skórę. Też ważne, żeby przypadkiem wody nie dojść do tego, bo Wam się spieprzy cały produkt, więc <laughs> uczulam, żeby wysypywać i dopiero tam dalej cudować, żeby tutaj Wam się przypadkiem nie zamoczył, nie zamoczył produkt. I potem po prostu z tą papką, powiedzmy, wykonuję sobie peeling, mniej więcej. Zostawiam go jeszcze trochę na takie, jak w takiej formie maski, powiedzmy, i wtedy zmywam. I w takiej formie bardzo polecam. Bardzo ciekawy produkt, po prostu jakaś taka ciekawostka turystyczna, bardzo fajna, ciekawa. Generalnie ja z sodą się spotkałam po raz pierwszy przy produkcie, przy takiej maseczce, maseczce oczyszczającej od czaszki i tam był jakiś tam dodatek tylko tej sody, to nie było jakby na bazie sody, bo to tam produkt taki stricte sodowy. I tam też jakby to um, właśnie piankowanie produktu było takie super, bo to wręcz się robi taka właśnie pianka, taka pasta, ale taka bardziej jak w formie pianki, bardzo fajnie to, um, bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie też to czuć jakby na skórze i pod palcami w momencie nakładania, że taka pianka delikatnie pęka i to jest bardzo też takie przyjemne i fajne i miłe. Um, to czyszczenie jest naprawdę y, spektakularne. I no i cóż, wtedy jakby przy tamtym produkcie po raz pierwszy się z tym spotkałam i jakby przestałam demonizować tą sodę jako taką, że to mi po prostu zrobi taki dramat na, na skórze, że będzie wszystko najgorzej i w ogóle. I na pewno to nie jest produkt najbardziej neutralny, jeśli chodzi o P H, więc jeśli macie skórę bardzo wrażliwą, to być może to nie jest coś dla Was. Ja też mam raczej skórę, no jak wiecie, skłonną do zaczerwienień, do właśnie takich różnych no, wyprysków i innych rzeczy też, ale mimo wszystko taką właśnie raczej tłustą i dlatego ten produkt mi tak bardzo odpowiada, bo gdybym miała skórę stricte bardzo wrażliwą i suchą, to być może jakby taka forma by mi nie pasowała, tylko wolałabym po prostu zwykły, zwykły peeling bardziej w formie kremowej albo jakiś tam enzymatyczny, bo to jest jednak taki hardkorowiec, <laughs> muszę przyznać. Dobra, dalej idąc, może włosy. Pojedziemy sobie z tym. Stosunkowo niedawno, ale jakiś tam już konkretniejszy czas temu kupiłam sobie Pinalokadę z Anwen. Patrzyłam na ten produkt od jakiegoś dłuższego czasu, bo on ma bardzo takie skrajne opinie w internecie tak naprawdę i się zastanawiałam, z czego to wynika, ale teraz w momencie, gdy noszę kręcone włosy, <laughs> akurat dzisiaj wyjątkowo, wyjątkowo to nie ma, nie ma miejsca, ale normalnie naprawdę praktycznie, praktycznie zawsze na co dzień właśnie no już chodzę w takich stricte kręconych kręciołkach i jakby to mi się tak wizerunkowo i w ogóle sprawdza i jakoś tak po prostu lubię. I generalnie to jest taki produkt, który bardzo chętnie używam na drugi dzień, albo w momencie, gdy myję głowę, powiedzmy rano, cały dzień te loczki są w miarę spoko zachowane, to żeby utrzymać po prostu ich kształt mniej więcej, powiedzmy, i jakby to, tą, tą sprężystość, to żeby nic mi się nie wyprostowało, to na noc po prostu psikam sobie, biorę głowę w dół, psikam sobie dość obficie, chociaż nie na tyle, że były wody, żeby były mokre te włosy, ale jednak pokryte całkowicie właśnie tą mgiełką. Ten zraszacz jest, zraszacz jest taki dosyć mocny, całkiem dużo produktów, wydawało mi się, że wychodzi i ta wydajność będzie beznadziejna, ale muszę przyznać, że w sumie wydaje mi się, że jest całkiem ok. Jakby spodziewałabym się, że będzie gorzej, a trzysta mililitrów to jest jednak całkiem sporo. I jakby tutaj, jeśli chodzi o samo to dozowanie, rozpylenie, jest git, nie ma czegoś takiego, że tutaj gdzieś tam jakaś taka mokra plama i dalej jest sucho, tylko fajnie się to dystrybuuje, więc tutaj jakby plus za opakowanie mimo wszystko.
Chociaż może nie jest tak najbardziej wygodna, ale jest naprawdę bardzo spoko. No i cóż, właśnie głowa, głowa w dół, psikam sobie to i robię sobie takiego ananasa na głowie, idę tak spać i na drugi dzień jakby te loki są fajne, takie jeszcze podbite, podkręcone i jakby utrzymuje się to bardzo fajnie, bo też jakby żel, który nałożę sobie wcześniej rano, on ym, przez to, że tak troszeczkę mu dodam mocy, że zmoczę go jakby ponownie, to y, jakby od nowa mi się ten, ten skręt gdzieś tam układa przez noc i wygląda to bardzo fajnie, więc muszę przyznać, że, że spoko produkt. Ym, przy nakładaniu na skórze głowy nie zauważyłam, żeby coś złego mi robił. On się pieni, nie wiem, z czego wynika w sumie to pionowanie się. Ja już jestem taka beznadziejna w, po prostu w... E, a jest polisorbat, okej. Wiem, że jestem beznadziejna w czytaniu składów, bo, bo jestem, bo już dawno, w sumie dawno się jakoś tak nie edukowałam pod tym względem, jakoś tak jadę cały czas na takich moich starych, na mojej starej wiedzy, a jednak rynek kosmetyczny znacząco się zmienia, jest coraz więcej produktów i składników i surowców wchodzi do takiego codziennego obiegu, powiedzmy, więc to już nie jest takie bardzo oczywiste, ale tu właśnie mamy ten polisorbat, więc on, on tutaj tak trochę właśnie pieni i jakby przez to nie uważam, żeby to był taki dobry produkt na skórę głowy i nie do końca też dobry produkt do używania codziennie. Wydaje mi się, że w takiej formie to niekoniecznie, ale dla moich potrzeb, dla moich włosów to jest naprawdę bardzo fajna rzecz i może pokażę to gdzieś tam kiedyś w akcji w sumie, w jakiejś takiej formie, bo ym, spoko sprawa, wydaje mi się, że jeśli, jeśli potrzebu-, jeśli lubicie w ogóle właśnie dodawania czegoś, takie zraszacze, coś dodawania wody właśnie ym, do pielęgnacji loków stricte, to to naprawdę fajnie działa, lepiej niż taka po prostu zwykła woda czy, czy hydrolat. Nie jest to może jakiś efekt bardzo spektakularny, ale wydaje mi się, że warty wypróbowania, więc to polecam. I druga rzecz włosowa, o której chciałam wspomnieć, to jest Insight Styling. To się nazywa jak Complesso Restrutturizzante. Ja to po włosku niekoniecznie w sumie. Kiedyś to mi się wydaje nazywało się jakimiś kryształkami, albo ja mam jakieś zwidy, aż zobaczmy sobie polską wersję, czy ona gdzieś jest. Chyba nie. I chyba, kurczę, chyba nie ma tego tutaj. To jest po prostu zwykły silikon tak naprawdę z, z olejem z moskety mm, różanym i z słonecznikiem, więc w sumie niczym taki, takim ten jakiś ekstrakt też jest, na przykład chociażby z, z lnu, więc to też nie jest może taki zwykły, tylko i wyłącznie silikon, tylko jakiś tam dodatek jest. Ale ja kiedyś właśnie te kryształki insightowe miałam przez bardzo, bardzo długi czas, bo miałam dużo opakowania i to po prostu starczy na lata wręcz, jakby to jest tak niesamowicie wydajny produkt, typ produktu, że no ta pięćdziesiątka, czy tam ile to jest w sumie, pięćdziesiątka, tak, to ona mi też starczy na niesamowicie dużo czasu, ale to jest na pewno najlepszy silikon, jaki używam kiedykolwiek, jakby wygładzenie włosa, bo też go troszeczkę nałożyłam dzisiaj, przy nieobciążeniu i takim fajnym zachowaniu włosów w miękkości, jest nieporównywalny z czymkolwiek innym. Ja tych silikonów przez życie też trochę przeorałam tak naprawdę, a to jakby jak to zachowuje włosy w fajnej kondycji, to jest naprawdę świetna sprawa i jakby polecam serdecznie, jak szukacie dobrego silikonu, bo to jest coś, co niby nie chcemy na to dawać dużo pieniędzy, ja to też jakby rozumiem i jakby bez sensu, no bo co, silikon, no to bez sensu, no coś innego sobie wolę kupić, jakiś fajny serum do twarzy czy coś, co jest absolutną racją. Niemniej jednak silikon jest tak bardzo wydajną rzeczą, że jak kupicie sobie taki jakiś słaby, mm, słabej, wątpliwej jakości za tam dziesięć złotych, to będziecie go mieć przez całe życie i go koniec końców wyrzucicie i to będą wyrzucone pieniądze w błoto, bo mi się też to przytrafiło w życiu, więc generalnie mm, polecam serdecznie właśnie ten insightowy, bo jest fenomenalny.
I na koniec pozostało nam ciało w sumie. Też takie randomowe produkty w ramach ciekawostki bardziej Wam przedstawię. Mianowicie po pierwsze konopne, Savon Noir, eukaliptus i szałwia z czterech szpaków. Ja, jeśli chodzi o hamamy, jakieś takie są robienia rzeczy, nie byłam nigdy tylko fanką i kiedyś takie zwykłe czarne mydło gdzieś tam sobie kupowałam. Niemniej jednak, ten produkt jest o tyle fajny, że jakby konsystencja i nakładanie jest ono takie delikatnie trochę rzadsze niż to czarne mydło, które ja wspominam, które kiedyś używałam i pamiętam, że używałam z firmy Nacomi i ono ogólnie jest dosyć takie, to jest specyficzny typ produktu, jakby konsystencji i wszystkiego, do czego trzeba się przystosować, to nie jest dla każdego, wydaje mi się, ale tutaj mamy ten dodatek właśnie tego eukaliptusa chociażby i tej szałwi i naprawdę to mocno czuć, jeśli chodzi o, o zapach i wręcz jak umyję się tym, to potem cała łazienka pachnie tym eukaliptusem, ja akurat bardzo lubię, przepadam, jest taki, taki odświeżający, uspokajający, bardzo przyjemny zapach. Zresztą moja mama ma fioła na punkcie właśnie eukaliptusa i zawsze musi mieć jakiś płyn z eukaliptusem w domu do kąpieli czy coś, bo ona jest po prostu, no ma fioła na tym punkcie. I jakby mi się to też tak, taki jest comforting dla mnie ten zapach po prostu jakby eukaliptusowy, więc to tak, dla mnie taki dodatkowy osobisty plus, powiedzmy. Niemniej jednak, gdy już się jakoś nauczę z nim obsługiwać i w miarę się go po prostu roz, rozmydli w dłoniach, bo ja to wolę robić w taki sposób, bo inaczej po prostu jak biorę sobie od razu porcję tego mydła i przyłożę sobie do, do, na przykład do dłoni i przejeżdżam tym dalej, to mam bardzo dużą ilość produktów w tym jednym miejscu, którym przyłożyłam i potem ciężko jest go rozprowadzić jednak, ale jeśli właśnie rozprowadzę, gdzieś tam sobie troszeczkę wody dodam i dopiero wtedy rozprowadzę go po ciele, to bardzo ładnie, że tak powiem, dystrybuuje się, dystrybuuje się na całości i można sobie z tym chwilę poleżeć po prostu i tak to ym, jako taki pseudo delikatny enzymatyczny peeling stosować, bo jakby takie działanie powinno mieć to czarne mydło. Ja dodatkowo mam w domu taką rękawicę z lufy akurat i dawniej nam jak średnio mi pasowało do czegokolwiek, ale że właśnie te czarne mydła, one mają tak, one są takie jakby trochę takie śliskie, takie jakby wręcz takie już tłustości może, ale właśnie nie, ono po prostu jest takie jakby śliskie pod, na ciele, to ta rękawica ma szansę jakby fajnie potem sunąć, a przy tym, że to jest lufa jednak, to jest taki, taka twarda gąbka, to gdzieś tam nie podrażnia, nie drapie mi skóry, tylko właśnie fajnie to ma działanie peelingujące, które jakby z, tą, z tym produktem bardzo fajnie działa. Już prawie w większości je zużyłam i naprawdę przyjemna rzecz. Muszę przyznać, że jednak jeśli chodzi o oczyszczenie skóry i taki jakby komfort, jaki to daje, to jest super. I naprawdę jeśli czuję, że nawet jestem taka Jezus, przepocona, po prostu, nie wiem, byłam na jakichś tańcach, bo mam, mam dość życia i w ogóle jest najgorzej, to potem jakby umyciu się tym, nie dość czuję się bardzo świeżo, też ten zapach i wszystko to działa, także naprawdę bardzo polecam. Jeśli szukacie czegoś takiego myjącego, trochę ciekawszego, trochę innego, to zdecydowanie ten produkt. Ciekawostka turystyczna dla mnie, pierwsze spotkanie z tego typu produktem, czymś, co też chciałam, o czym chciałam po prostu wspomnieć, jako o bardziej o kategorii, a niekoniecznie nawet tym konkretnym jednym, to olejek intymny. Akurat to jest z Biotanic, kupiony w Rossmannie, chyba najtańsza opcja, jaką oni tam mieli, za jakieś tam szesnaście złotych, ale jak sobie pomyślałam, że no jeśli to jest olejek do higieny intymnej, to on na dziewięćdziesiąt procent musi by się składać z i tak zrafinowanych olejów, żeby tam nic nie podrażnić i w ogóle i być taki jak najprostszy, powiedzmy, jeśli chodzi o, o skład i taki najbardziej neutralny, co jakby jest plusem w tym przypadku, więc nie chciałam przypłacać za, za, zanadto i zdecydowałam się na taką pojemność całkiem dużą, bo To jest dziewięćdziesiąt mililitrów. Może nie tak bardzo dużo, ale naprawdę no jak do olejku intymnego, który używa się w określonych ilościach, to raczej no, nie jest źle. I naprawdę to jest bardzo fajna rzecz po goleniu. To jest po prostu fenomenalne. Jeżeli ja tego wcześniej jakoś tak nie odkryłam, nie pomyślałam o tym, a naprawdę jakby takie załagodzenie, jakby taki komfort właśnie po użyciu jest super. Jakby sobie też używam no stricte po goleniu, ale też na takiej wewnętrznej części ud dosyć wysoko i naprawdę jest to fajny bajer. Jakby tylko tyle chciałam w sumie powiedzieć na tę chwilę, bo też nie używam tego od jakoś nie wiadomo ile. No sam produkt sobie wydajny, ta pipeta też jest spoko, można to łatwo, fajnie wydozować sobie, więc ym, polecam się zainteresować, szczególnie jak właśnie macie takie podrażnienia, jakieś wrastające włoski yy, po goleniu, to spoko opcja, bo naprawdę mnie to zaszokowało, jak bardzo to jest fajny produkt. Dalej coś, co chciałam też bardziej, nawet tym bardziej powiedzieć o kategorii produktu, a nie, nie o produkcie samym w sobie. Mianowicie mam tu taką śmieszną butelkę, która wygląda jak, nie wiem, nie wiem co to, jak, jak jakiś po prostu y, lek na rany, y, <laughs> gdzieś tam, który się nasącza gazą, y, ale generalnie to jest taki dezodorant w formie płynnej, czyli po prostu mamy tutaj dosłownie wodę, alkohol i y, chlorek glinu. Y, I to jest właśnie baza do takich różnych, nie wiem, y, jak to się mówi, Pirolaxon, czy tam S C coś tam. Są takie dezodoranty, które są takie chamskie, apteczne, małe bardzo ilości, które są takie strasznie alkoholowe i strasznie mocne. To też jest coś w tym stylu, chociaż nie jest, mi się wydaje, że aż taki mocny. Ale generalnie muszę przyznać, że w momencie, gdy po prostu zastosuję sobie na noc, tak tutaj producent deklaruje, to akurat się bierze na wacik, ale to normalnie dezodorant taki mocniejszy używa się raz na kiedyś, to jest produkty, to są produkty bardzo mocne jako takie, że naprawdę czuć, że one po prostu za... jakby zastopowują całkowicie to, ym, powiedzmy, pocenie się, jakby tutaj całe gruczoły po prostu gdzieś tam, gdzieś tam hamują wręcz przed, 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 przed poceniem. Ym, ale jakby sama efektywność tego jest wspaniała i wystarczy, że sobie raz na tydzień coś takiego stosuję, jakby ogólnie, y, ogólna potliwość jest znacznie zmniejszona i szczególnie gdy mam jakieś takie natural, naturalne dezodoranty, które w takim okresie letnim nie do końca zawsze sobie dawały radę, powiedzmy, mimo wszystko, no to jest coś, co bardzo jakby tak wspomagająco dobrze działa, a widzę, że jednak ten problem pocenia, no nie jest po prostu, jak u każdego jest w jakimś tam stopniu, widzę mi się, wydaje mi się, że jest coraz gorzej tak naprawdę z wiekiem, jest masakra, no ale to życie, trzeba sobie jakoś radzić i właśnie wydaje mi się, że ten produkt tego typu, czy po prostu ten chlorek, chlorek glinu jako taki, którego warto, warto jest poszukać jakby w tego typu dezodorantach, bo podejrzewam, że na rynku jest tego pełno i nie trzeba kupować takich na razie topowych i droższych marek, tylko gdzieś tam jakieś tańsze alternatywy w, w aptece, gdzieś tam zapytać i możecie kupić, nie wiem, za jedną trzecią ceny coś bardzo podobnego składowo tak naprawdę. To polecam serdecznie, bo naprawdę fajna to jest rzecz. Dla skór bardzo wrażliwych niekoniecznie, świeże po goleniu odradzam <laughs> serdecznie, ale w momencie, gdy skóra jest po prostu oczyszczona, odpowiednio na noc osuszona, nakładać taką porcję, idzie się spać z tym i potem ma się jednak spokój, więc fajna sprawa. Tak tylko chciałam wspomnieć, że coś takiego jest Naturalne czy nienaturalne, ogólnie to naturalne powiedzmy jako takie, bo tutaj nie ma nic takiego w sumie jakiegoś, jakiegoś złego, ale ja już przestałam już tak, tak demonizować takie produkty nienaturalne mimo wszystko całkowicie, bo to wszystko ma swoje zastosowanie, swoje, swoje miejsce i też te różne substancje, które są chemiczne powiedzmy, które są w obiegu kosmetycznym, na przykład od pięćdziesięciu lat, one są świetnie przebadane i to, że jakby teraz rynek zaczął je demonizować na koszt tych właśnie bardziej niby naturalnych, które nie zawsze też nie wiemy do, tak do, do końca, jakie jest ich pochodzenie i jakby skąd one są, jak to działa, to też wydaje mi się takie trochę mm, krótkodystansowe w patrzeniu, też jakby stosunkowo ym, no z czasem teraz coraz bardziej zaczęłam to patrzeć, że, że nie musi być wszystko takie pure, idealne, natural sto procent i w ogóle, więc e, tak tylko chciałam taką adnotację troszeczkę inną tutaj Wam zapodać. I ostatni produkt w sumie, o którym chciałam wspomnieć, bardzo jest brudny, wybaczcie, mianowicie Affect, podkład Ideal Blur. Naprawdę fajny produkt, jakby przypadkiem totalnie na niego, na niego trafiłam e, i jeśli chodzi o samo, jakby, bo to nie jest też właśnie, again, to nie jest podkład taki stricte naturalny, ale na przykład mi nie zapycha mi problemów i jakby codziennie przy użytkowaniu po prostu jak pilnuję dobrego zmycia na wieczór, to wszystko jest git generalnie, więc tutaj jakby nie widzę, żebym jakoś tam zapchał czy coś, żeby się wydarzyło. Taka lekka formuła, dosyć właśnie raczej płynna, powiedzmy, może nie taka całkowicie lejąca, ale raczej z tych takich bardziej płynnych. Gąbeczką się nakłada jak złoto, jakby krycie jest bardzo satysfakcjonujące i właśnie on jest taki niezastygający, właśnie daje ten efekt blur, jak oni mówią, że ta skóra jest um, właśnie ładna, świeża, przy, przy pudrowaniu nie wychodzi czegoś takiego, że się gdzieś tam ciastkuje, że są jakieś nierówności, czy coś po jakimś tam iluś godzinach tak naprawdę, bo z tymi podkładami to, mimo że ja testuję bardzo dużo i tak dalej, to jednak no różnie to bywało tak naprawdę z tego, z tego typu produktami, a że ta konsystencja taka lekka jest taka bardzo łatwa w obsłudze po prostu, jakoś fajnie można sobie to łatwo nałożyć właśnie gąbeczką, zaczęłam chyba się używać gąbeczki jakiś tam czas temu i widzę, że to jakoś tak się fajnie sprawdza w make-upie jako takim. I jakby muszę przyznać, że to jest git. Jakby na, w Kontigo na, e, oni są i tam no, warto na jakieś po prostu promocje gdzieś tam czyhać, powiedzmy w takiej formie polecam, bo naprawdę i te kolory też są takie sensowne jakieś. Ja mam chyba dwójkę, wydaje mi się, i naprawdę dla większości takich standardzie Polek wydaje mi się, że to może być kolor bardzo odpowiedni, ale to polecam sobie pójść do Kontigo, obczaić sobie po prostu te, e, no, jak to się mówi, te e, odcienie. I produkt dosyć też taki, no fajny, jak zaskoczył mnie, bo ja nie miałam takich wielkich oczekiwań i właśnie dlatego mi chyba wyszło tak, że, że jest naprawdę spoko, spoko podkładem i teraz jakoś tak najchętniej właśnie sięgam po niego, wszystko inne poszło w odstawkę i tam, no nie wiem, z połowę po prostu właśnie wstrząchnęłam tym i to już się wszystko tak zrównało, że już nie wiem, gdzie jest ta moja połowa, a gdzie jej nie ma, ale mniej więcej jak połowę zużyłam i będę wracać, wydaje mi się, naprawdę bardzo fajny produkt, też raczej po takiej stronie droższej, ale ja na Madarę potrafię dać dużo więcej, a jednak jeśli chodzi o taki końcowy wygląd skóry, to to no daje radę. Naprawdę muszę, muszę serdecznie polecić. No i cóż, już minęło sto lat w sumie, więc <laughs> zawijamy ten temat. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i co, jeśli macie jakieś życzenia, powiedzmy, filmikowe, to oczywiście jestem do, do Waszej dyspozycji. No i co, jeśli odkryliście coś ciekawego ostatnimi czasy, z różnej kategorii takiej kosmetycznej, takiego, co Was powaliło na łopatki, to możecie się podzielić w komentarzu, bardzo chętnie obczaję, bo ja sobie robię takie wieczne listy tasiemce kosmetyczne, które są kończące. Mam taką jedną listę, na której jest Nie wiem, ze trzysta produktów, a odhaczonych i kupionych też z pięćset, to dosłownie na przestrzeni lat, lat robię coś takiego, ale gdzieś, gdzieś tam te rzeczy z tej listy, one w końcu się, gdzieś tam się um, urzeczywistniają, y, że tak powiem, w moich zakupach, więc ym, no, taka anotacja again. Dzięki za oglądanie, siema i do następnego.